Chciałbym przybliżyć Państwu region Nadwiślańskiego Urzecza. To jest taki region warszawsko-podwarszawski, można by powiedzieć, który jest nie do końca znany no, przeciętnemu mieszkań-, mieszkańcowi naszego kraju. Może bardziej na Mazowszu już jest znany, ale w Polsce nie do końca. Dlatego, że fajnie kiedyś napisał jeden mój recenzent, że najciemniej jest pod latarnią, prawda? Szukając innych regionów, opisując Kurpie, Kaszuby czy inne Kociewie, zapomniano o tym, co mieliśmy tutaj pod nosem, można by powiedzieć, bo region obejmuje cztery warszawskie dzielnice: Mokotów, Wilanów, Praga Południe, Wawer i dwa powiaty podwarszawskie, powiat otwocki i powiat piaseczyński, a nawet kawałek powiatu garwolińskiego, chodzi o gminę Wilga. Osią tego regionu jest Wisła, którą tutaj e, widzimy, dlatego że ten region jest bardzo związany właśnie e, z rzeką. Najstarsze wzmianki o tym regionie pochodzą z tysiąc siedemset trzydziestego siódmego roku, kiedy pobierany był czynsz właśnie od mieszkańców Urzecza. Oczywiście samo, sama nazwa Urzecze oznacza tereny położon-, położone u rzeki, tylko e, nikt z naszych przodków nie powiedziałby oczywiście Urzecze, tylko e, mówiliśmy w formie gwarowej, a więc nie powiedziano by rzeka, tylko rzyka, nie powie-, nie powiedziano by u, tylko łu, stąd Łużyce, a nie Urzecze, nie Urzeczanin, tylko e, Łużycok, Łużycunka, a, a więc mówimy gwarą mazurską, jakbyśmy to powiedzieli, bo dzisiaj używamy tego terminu mazowiecki, mazowszanin, natomiast o naszych przodkach ni-, in, inaczej by się nie powiedziało jak Mazurzy, tutaj właśnie mieszkańcy dawnego e, księstwa e, mazowieckiego. I ten region jest dość podobny do otaczających terenów mazowieckich. No, tam po drugiej stronie Wisły rozciąga się tak zwane Polesie Mazowieckie, prawda, już wspominane przez Jędrzeja Święcickiego w szesnastym wieku. Natomiast my mieliśmy tutaj kilka wartości dodanych, dlatego że e, oprócz tego, e, że byli ci Mazurzy, którzy tutaj żyli e, od e, czasów e, wczesnego średniowiecza, e, to jeszcze na nich wpływały dwa takie żywioły. Przede wszystkim z południa e, płynęli flisacy, zwani tutaj powszechnie orylami, handlowali wszystkim w zasadzie, solą, drewnem, winem z Węgier, pierw Popradem, później Wisłą i tak dalej. I wiele z tych rodzin osiedlało się właśnie na Urzeczu, zasilając tą naszą urzecką krew. Zatrzymywali się na tak zwanych rzecznych bindugach. Fryzyjskie słowo binden oznaczało wiązać. Tam wiązano drewno w tratwy i spławiano właśnie do Torunia czy do Gdańska. I tych flisów z różnych okolic, czy to nawet Beskidów, Śląska, Małopolski, przypływało tutaj bardzo, bardzo dużo. Nie tylko handlowali, ale przybywali na przykład na tak zwaną bandoskę, czyli na koszenie sezonowe i też zatrzymywali się, widząc, że tutaj się dobrze żyje. Natomiast od północy przypływali Olendrzy, czyli osadnicy olenderscy, których mieliśmy różne tutaj fale. Taką najstarszą falą była kolonizacja z początku siedemnastego wieku. Tutaj po drugiej stronie Wisły mamy Saską Kępę, wcześniej Kępę Olenderską. Pierwsi Olendrzy tutaj przybyli w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku, a więc bardzo, da-, bardzo dawno. Później były w czasach saskich fale, w czasach zaborów i tak dalej. I znaczna część tej ludności rozpłynęła się tutaj właśnie w tych naszych Mazurach, o których na początku powiedziałem, mieszając się właśnie z Mazurami i z Flisakami, którzy przybywali z południa. I to wszystko razem, te, te trzy żywioły, mazurski, mazowiecki, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, flisacki i olenderski, stworzyły tę naszą unikatową kulturę, można powiedzieć. Własne przysłowia, własne stroje, własne powiedzenia, sposób gospodarki też był troszeczkę inny tutaj, bo teraz parę słów, gdzie to wszystko się odbywało. A więc jesteśmy w pasie nadwiślańskim, w tak zwanej średniowiecznej odległości targowej, czyli czterdzieści kilometrów z biegiem Wisły. Mniej więcej to się na południu zaczyna u, przy ujściu Piliki, Pilicy i Wilgi. Natomiast na północy kończy się to właśnie na Warszawie, na Porcie Czerniakowskim, na Saskiej Kępie po drugiej stronie Wisły. Być może, że jeszcze dalej to było na północy, natomiast nie jesteśmy w stanie tego dokładnie określić, gdyż no w sensie etnograficznym te tereny zostały już mocno zdepopulowane w czasach nowożytnych. Urzecze to wypadkowa trzech takich tych wielkich tradycji, właśnie tej mazurskiej, mazowieckiej, czyli tego podglebia średniowiecznego i tych dwóch żywiołów właśnie flisackiego z południa Polski i północnego związanego z osadnictwem olenderskim. Przy, przy, przy czym proszę pamiętać, że przy, przybywający tutaj Olendrzy, to już nie tylko Holendrzy, prawda, którzy przybywali na Żuławy w szesnastym wieku, wyznawcy Menno Simonsa, prawda, tak zwani Menonici, ale też Pomorzanie, Kociewiacy, Prusowie, po prostu ludzie na czynszu, nie na pańszczyźnie, ludzie wolni na prawie holenderskim. Więc gdzie to Urzecze się znajdowało? Na południu było to ujście Pilicy i Wilgi. Jest to mniej więcej czterdzieści kilometrów od Warszawy i to jest tak zwana średniowieczna odległość targowa, gdzie się jeszcze z towarami opłacało przyjeżdżać, je sprzedawać. Poza tą odległością już zwykle szukano jakichś innych rynków zbytu. A więc mamy Pilicę, Wilgę na południu i Warszawę, czyli tutaj Port Czerniakowski, właśnie niedaleko się jego znajdujemy, i Saską Kępę po drugiej stronie Wisły. Właśnie tu mniej więcej to Urzecze się kończyło.
Jak można zauważyć, ono leżało po obydwu stronach rzeki. Dlatego, że osią osadniczą była Wisła, nie granicą. My zwykle myślimy o rzekach jako o granicach, prawda, że tutaj się coś kończy, tam się coś zaczyna, prawda. W przeszłości rzeki były znakomitymi osiami osadniczymi, gdzie warto było się osiedlać, dlatego że byliśmy blisko wiślanego handlu, ale też mieszkaliśmy na znakomitych glebach, na tych madach rzecznych, stale urzeźnianych przez ciągłe wylewy, bo tutaj tak zwane janówki, jakubówki, czyli te wszystkie sezonowe wylewy stale urzeźniały nam tę ziemię i ta prosperita życia na Urzeczu właśnie wynikała stąd, że mieliśmy świetną ziemię, a więc warzywa, owoce, wszystkie towary, które mogliśmy sprzedać i tuż obok mieliśmy znakomity rynek zbytu w postaci Warszawy. I to spowodowało, że Urzecze wykształciło się właśnie akurat tu, na południe od Warszawy, z nurtem, z biegiem rzeki, na wielki rynek warszawski, prawda? Czyli można by się spodziewać de facto, że podobnego Urzecza możemy się spodziewać na przykład pod Krakowem, dlatego że tam też był wielki rynek zbytu i też mieliśmy spławną rzekę, zresztą tą samą co tutaj. Co ciekawe, o Urzeczu wiedzieli praktycznie wszyscy polscy etnografowie. Oskar Kolberg, Stefania Ulanowska, Jan Stanisław Bystroń i tak dalej, i tak dalej. Przy czym oni zawsze wspominali to Urzecze mimochodem. Tam znajduje się Urzecze, troszeczkę inny świat, prawdopodobnie opisujący Kołbielszczyznę sąsiednią, czyli to właśnie mazowieckie Polesie, też wspominali, że dalej były tereny nadwiślańskie rządzące się własnymi prawami. I wraz z dwudziestym wiekiem i takim rozwojem niekontrolowanym Warszawy, prawda, te, to Urzecze w większości stało się takimi, no, można by powiedzieć, zdegradowanymi terenami podmiejskimi, gdzie uważano, że nic ciekawego nie można znaleźć, tam nic nie ma, tam się nic nie dzieje, tam nie było nic ważnego w sensie kulturowym. Jak się okazało, nie było tak, dlatego że yy, no, nie dość, że Urzecze jest znakomicie uźródłowione, prawda, mnóstwo ikonografii, mnóstwo yy, piosenek, przysłów, powiedzeń i tak dalej, które możemy odkrywać, to jeszcze w trakcie moich badań, które prowadziłem do wydania pierwszej książki o Urzeczu w dwa tysiące dwunastym roku, okazało się, że to pokolenie no, dziewięćdziesiąt plus wówczas no, ze łzami w oczach przyjmowało, że ktoś się zajął w końcu ich regionem, ponieważ no, pamiętano bardzo wiele z jego tradycji, zwyczajów, właśnie tej kultury ludowej już zupełnie dzisiaj zapomnianej. I można powiedzieć, że w Warszawie jeszcze dzisiaj ciężko znaleźć na przykład laleczki ubrane w nasze stroje, sprzedawane gdzieś na rynku Starego Miasta. Natomiast łatwo spotkać na przykład laleczki ubrane w stroje kurpiowskie czy w stroje krakowskie, dlatego że no, ten region cały czas musi trafi, trafiać do świadomości mieszkańców, z których niewielu ma korzenie na Urzeczu, prawda? Jak wiemy, Warszawa jest tyglem wielu ludzi z różnych stron Polski i Europy, i świata zresztą całego. I trzeba im cały czas powtarzać, że my jako mieszkańcy tutaj rdzenni mamy swoją kulturę, swoje tradycje, swoje stroje. Bardzo charakterystyczne dla męskiego stroju były granatowe sukmany z czerwonymi wyłogami, niskie półcylindry. Kobiety miały takie, jak to dawniej mówiono, majowe gorsety, prawda, z, z białymi fabrycznymi koszulami, z pięknym takim haftem czarnym, roślinnym, prawda. Tak więc no, te stroje, można by powiedzieć, ze względu na ten podmiejski charakter, one nie miały takich, ty, takiego typowego ludowego charakteru, a więc nie mieliśmy do czynienia z samodziałami, z pasiakami typowymi dla innych części Mazowsza i Polski. Natomiast one były takie trosz, troszeczkę dworsko-miejskie, można by powiedzieć, co wynikało stąd, że nasi przodkowie, bywając cały czas z towarami w Warszawie, nie mogli wyglądać egzotycznie, prawda? Jeden z badaczy napisał, że wyglądają porządnie i dostojnie, bardziej wzbudzają zazdrość niż śmiech, prawda? Więc no, y, y, tacy bogaci gospodarze, którzy tutaj przyjeżdżali i byli oczywiście do początków dwudziestego wieku bardzo dobrze znani, a dziś musimy o nich przypominać wciąż kolejnym pokoleniom.